Silent Ponyville. Zakończenie czwarte. U F O. Warunek odblokowania: zdobyć Channeling Stone z domu Twilight i użyć go w różnych lokacjach. Pinkie Pie podniosła w górę Channeling Stone na zewnątrz kącika kostki cukru. He? Powiedziała, gdy spojrzała w górę i dostrzegła dziwne światło, które pojawiło się na niebie. Światło? Zapytała, wpatrując się w światło o dziwnym kształcie, które po chwili zaczęło się poruszać, znikając ostatecznie w ciemności nieba. Pinkie Pie podniosła Channeling Stone na zewnątrz szkoły. Hej, znowu pojawiło się światło, powiedziała, patrząc w niebo. Światło powróciło, umiejscawiając się tam, dziwne, jaskrawe, cudowne. Zdawało się kręcić, gdy wzbiło się z powrotem do góry i zniknęło w ciemności nieba. Pinkie Pie podniosła Channeling Stone na zewnątrz opuszczonego domu. Co robi to światło? Zapytała w przestrzeń, gdy światło zdawało się robić na niebie ósemkę. Okrążyło przestrzeń nad Pinkie Pie kilka razy, po czym tak szybko jak się pojawiło, ponownie zniknęło. Pinkie Pie podniosła Channeling Stone na zewnątrz kącika kostki cukru z alternatywnego świata. To światło pojawia się nawet tutaj? Powiedziała zaskoczona, zauważając jego powrót. O, hej, zaczekaj! Krzyknęła, zauważając, że zaczyna się trząść, tak jakby miało problem z utrzymaniem się w powietrzu. Nagle światło zaczęło spadać w dół, zmniejszając dystans od ziemi, po czym rozbiło się za horyzontem w miejscu, którego nie mogła dostrzec. O co tu chodzi? Spytała siebie zmieszana. Otworzyła drewniane drzwi na szczycie schodów domu na farmie. Wewnątrz był długi korytarz z kolejnymi drewnianymi drzwiami na końcu. Po wejściu na korytarz wydało jej się dziwne, że nie było tam nic oprócz samego korytarza. Żadnych znaków na ścianach, nic, co wskazywałoby na jakieś inne przeznaczenie samego korytarza oprócz łączenia szczytu schodów z pokojem na jego drugim końcu. Przeszła przez korytarz do drugich drzwi i położyła na nich kopytko, żeby je otworzyć. Nagle drzwi, zamiast otworzyć się normalnie, uniosły się do sufitu i zaczęło się sączyć przez nie jasne, błyszczące światło. C- co? Zapytała, trzymając w ustach latarenkę. Wtem poczuła, że latarenka i jej torba unoszą się do góry, wznosząc się do nieba. He, hej, wracaj tutaj! Powiedziała zszokowana, gdy cenne przedmioty zostały jej zabrane. Popłynęły przez oświetlone wejście, praktycznie znikając w świetle. Pinkie Pie, pomimo tej jasności, weszła przez świecące blaskiem drzwi do środka.
He? Pinkie Pie, nareszcie ci się udało. O, o Boże, dziewczyny, jesteście tu wszystkie. Dalej, Pinkie, wzywa nas wielka przygoda. Ku przygodzie! Nie, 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 nie.